Jeśli ortodoksja ma jakąkolwiek zaletę, to tę, że dzięki ortodoksji oczywista staje się atrakcyjność herezji. Ortodoksja to szkolna wersja historii Polski, którą karmi się nas od pokoleń. Herezja to całkiem zwyczajny kraj Briana Portera Schuchsa. Książka odszczepieńcza, dająca nam dokładnie to, co herezja dawać powinna – możliwość wyboru. Anna Dzierzgowska, posłowie do książki Całkiem zwyczajny kraj. Historia Polski bez martyrologii Briana Portera Schuchsa. Witaj w pięćdziesiątym odcinku podcastu Przeczytane. Nazywam się Izabela Redelbach i opowiadam w nim o książkach, komiksach, a także poruszam inne tematy okołoczytelnicze. Oprócz tego podcastu prowadzę też grupę na Facebooku Klub Czytelnika Przeczytane oraz konto na Instagramie. Zapraszam najmocniej w oba te miejsca, linki znajdziesz w opisie. Jak już na pewno wiesz, dzisiaj biorę na tapet Całkiem zwyczajny kraj – Historia Polski bez martyrologii. Jest to książka wydana w Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Autorem jest Brian Porter-Szűcs, Amerykanin, profesor historii. Urodził się on w U S A, ale ma polskie korzenie. Rodzina ze strony jego matki pochodzi z Mławy. Brian bywa w Polsce regularnie i pierwszy raz był u nas już w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Mówi również płynnie w języku polskim. I chciałabym poświęcić autorowi trochę więcej czasu, ponieważ uważam, że ma to znaczenie dla książki w całości, zresztą przekonasz się o tym później. Więc urodził się on w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Jest obecnie profesorem historii na University Michigan Ann Arbor, gdzie od dziewięćdziesiątego czwartego roku wykłada historię gospodarczą, historię idei kapitalizmu oraz socjalizmu, a także historię katolicyzmu. Zna on bardzo dobrze polską historię i napisał kilkadziesiąt artykułów poświęconych polskiej religijności i najnowszym wydarzeniom politycznym w naszym kraju oraz kilka książek. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została wydana jeszcze jedna jego książka w tym samym wydawnictwie i ona nosi tytuł Wiara i Ojczyzna – Katolicyzm, Nowoczesność i Polska. Brian Porter-Szűcs został w dwutysięcznym roku odznaczony tytułem Amicus Poloniae. Również jego książki zyskały wiele wyróżnień, takich jak Meci G A Budka Award Fundacji Kościuszkowskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czy nagrodę Oskara Haleckiego Polskiego Instytutu Naukowego w Ameryce.
też w dwutysięcznym roku oraz Nagrodę Kulczyckiego od Association for Slavic, East European and Eurasian Studies w dwa tysiące dwunastym roku. I właśnie tę książkę, o której dzisiaj będę mówiła, czyli Całkiem zwyczajny kraj, wydało wydawnictwo Filtry w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dokładnie na początku roku w lutym. Książkę przetłumaczyli Anna Dzierzgowska i Jan Dzierzgowski i jest to pozycja bardzo obszerna. Wydanie papierowe liczy sobie ponad sześćset stron. Audiobook trwa dwadzieścia jeden godzin i trzy minuty. Ja czytałam akurat książkę w formie e-booka, więc o wydaniu papierowym się tutaj nie wypowiem, bo tylko raz kiedyś widziałam je i oglądałam w księgarni. No ale właśnie jest też e-book i jest audiobook, jak już wspomniałam, a książka jest dostępna na Legimi, ale na Legimi jest dostępna tylko w formie e-booka, nad czym ubolewam, bo pewnie bym ją przesłuchała dużo szybciej właśnie, gdyby był audiobook. No i jak ja na tę książkę trafiłam? No swego czasu, pewnie to było krótko po jej wydaniu, ta książka mi się przewijała na Instagramie i w sumie od początku wiedziałam, że chcę ją przeczytać, bo wiedziałam, że porusza ona okres po drugiej wojnie światowej, a to był taki obszar, w którym mam spore braki. No i dodatkowo mega mnie zaciekawiło przedstawienie historii Polski przez kogoś z zewnątrz, no bo autor mimo, że ma polskie korzenie, no to jednak urodził się i dużą część życia spędził w Ameryce, plus, jak już wspominałam, no jest historykiem, więc ma dosyć szeroki obraz, więc no było to dla mnie od razu coś mega ciekawego. I właściwie od początku, odkąd została ta książka wydana, no to była na mojej liście, ale sięgnęłam po nią dopiero w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na urlopie. No i niedawno skończyłam ją czytać, no bo tak jak mówiłam, jest to książka dosyć obszerna, więc trochę, trochę mi zeszło. No i ja muszę powiedzieć, że jestem rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, czyli oznacza to, że jestem ostatnim rocznikiem, który miał program nauczania z historii skonstruowany w taki sposób, że w każdej szkole, czyli była to szkoła podstawowa, gimnazjum i liceum w moim przypadku, historia była przerabiana na nowo. Oznacza to, że przerobiłam trzy razy na przykład Egipt, Mezopotamię czy starożytną Grecję, ale z programem, z realizacją tego programu nigdy nie wyszłam poza drugą wojnę światową. Zresztą tą drugą wojnę światową też przerabiałam chyba tylko raz w liceum, ponieważ no, ja nie byłam na profilu humanistycznym, tak, w liceum, bo byłam na biologiczno-chemicznym. Może gdybym była na typowo humanistycznym i miała rozszerzoną historię, to podejrzewam, że więcej by tego materiału zostało przerobione, no ale, ale tak nie było.
No i zwłaszcza ten okres komunizmu i transformacji ustrojowej to dla mnie taki no mało poznany obszar. Znam go jedynie właściwie przez osmozę z otoczenia czy kultury w takim ograniczonym stopniu, no bo w sumie no to co, urodziłam się w połowie lat dziewięćdziesiątych, więc no komunizmu nie mam szansy pamiętać, jedyne co to jakieś przekazy, podobnie jak okres transformacji. No i czułam dosyć mocno, że mnie to ogranicza, także cieszę się, że tą książkę przeczytałam, ale też cieszę się bardzo, że byłam ostatnim takim rocznikiem i że te obecne pokolenia mają to inaczej rozpisane, bo myślę, że to jest bardzo dobre. Akurat to jest taka korzystna zmiana, co in, inna kwestia tego, jak jest ta historia przedstawiona, ale to jeszcze o tym powiem. No i właśnie ta książka to było dla mnie takie o rany. Ktoś mi wreszcie tłumaczy. I tłumaczy mi zwłaszcza te czasy właśnie końca P R L-u i transformacji. Co się przekształciło w co, skąd się wywodzą niektóre osoby do dzisiaj obecne w polityce. No ja po prostu <laughs> tego potrzebowałam. I książka generalnie zaczyna się nie tak jak w sumie na początku też myślałam, od okolic panowania Mieszka Pierwszego czy Chrztu Polski, tylko książka rozpoczyna się w czasach krótko przed rozbiorami Polski. Właściwie pierwszy rozdział już ma tytuł Polacy bez Polski i obejmuje on okres od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Dlaczego tak jest? Skąd taka decyzja? Przecież miała być historia Polski. No ale właśnie tutaj się zaczyna rozmowa o tym, czym jest Polska i czym jest naród. Autor poświęca sporo miejsca właśnie tej problematyce, czym jest naród i jak to się w ogóle stało, że akurat Polska przetrwała tak długi okres zaborów. No bo jedne państwa pochłaniające inne to nie było ani na świecie, ani nawet w Europie przecież nic nowego, bo no przez te setki czy tysiące lat tworzyły się różne księstwa i krainy, które później były włączane, wchłaniane przez większe królestwa czy państwa, czasami podbijane. Tak było na przykład z Burgundią, która no była osobnym księstwem i w piętnastym wieku została wchłonięta przez Francję, ale wcześniej istniała pod taką nazwą Burgundia nawet już od szóstego wieku, także to niekoniecznie jest kwestia tego, że to były jakieś tam małe, krótkotrwałe krainy czy księstwa, tylko nawet coś, co istniało przez wiele set lat, przynajmniej pod tą nazwą. No i wyjaśnienie tego jest takie, że rozbiory Polski przypadają akurat na ten okres, kiedy w Europie, w poszczególnych państwach, królestwach, czy jak ich tam nie nazwiemy, zaczęło się kształtować coś takiego jak tożsamość narodowa w takim rozumieniu zbliżonym do dzisiejszego.
I tutaj zacytuję wydawcę, który pisze, że książka oferuje świeże spojrzenie na to, jak kształtowała się idea polskiej państwowości, a także świadomość narodowa i społeczna po tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Także już samo to, ten początek był dla mnie ogromnie ciekawy, a dalej jest no już tylko lepiej, ponieważ tytuł tej książki, właściwie podtytuł, to Historia Polski bez martyrologii. A martyrologia to nic innego jak męczeństwo. Czyli od razu widać, że autor dystansuje się do tej takiej cierpiętniczo-bohaterskiej narracji o dziejach polskich, które są właściwie do dzisiaj cały czas obecne w publicznym dyskursie w Polsce. I naprawdę ta perspektywa i to dystansowanie się dla mnie było ogromnie ciekawe i odkrywcze, no bo tak jak to zacytowałam na samym początku odcinka, faktycznie dało i daje możliwość wyboru i nowe spojrzenie. No i oczywiście, że jest to szczególnie wartościowe dla kogoś, kto wychował się w kraju, w którym od zawsze się w centrum stawia tę trudną i tragiczną historię i to właściwie praktycznie niezależnie od tego, kto akurat jest u władzy. No a czytając tę książkę można nabrać dystansu. I co mam na myśli? Na przykład elementem tej naszej tragicznej historii jest zabór kraju przez inne mocarstwa. No ale to zdarzało się w całej Europie przez wiele stuleci i ludzie jakoś żyli dalej. Jakiś kraj czy księstwo, jak już wspomniałam, przestawało istnieć i nic się szczególnego nie działo. Ludzie po prostu żyli pod innymi rządami. No ale okej, bo w tamtych czasach, na przykład jak mówiłam o Burgundii, rzadko zwracano uwagę na przykład na to, w jakim języku mówią poddani. Tak długo, jak długo płacili podatki, podporządkowywali się prawu, no to to nie miało właściwie większego znaczenia. A jednak Polacy byli już pod zaborami w większym lub mniejszym stopniu prześladowani ze względu na swój język, czy kulturę, czy też tożsamość narodową, bo próbowano te elementy wyplenić. Zatem można powiedzieć, że jednak nasza historia jest na swój sposób tragiczna i wyróżnia się. No i okej. Oczywiście mówimy o czasach przed drugą wojną światową. Tak, w tym czasie było to coś innego, nowego, obcego, ale właściwie głównie w skali Europy. No bo globalnie, globalnie mogę powiedzieć tylko jedno słowo – kolonializm. Przecież dokładnie to działo się na całym świecie przez wiele, wiele, wiele set lat. W wielu krajach Afryki, w Ameryce Łacińskiej, w Ameryce Północnej. Nie mówiąc już o takim haśle jak szkoły rezydencjalne. Mówi ci to coś może? To były takie szkoły, które znajdowały się głównie w Kanadzie i miały na celu wywłaszczenie kulturowe rdzennych ludów.
W tych szkołach przemocą zmuszano dzieci do porzucenia swojego języka i obyczajów, izolowano je od ich rodzin, zabierano siłą od rodziców, rozdzielano rodzeństwa. Stosowano czasami w skrajnych przypadkach nawet takie środki jak krzesło elektryczne. A już powszechny, powszechne były kary cielesne, znęcanie się psychiczne czy przemoc seksualna. Na pewno słyszałaś o grobach masowo odkrywanych jakiś czas temu na terenach właśnie tych byłych szkół w Kanadzie. Na pewno ci się to obiło o uszy. No i tutaj najważniejsze. Te szkoły były obecne i działały jeszcze w dwudziestym wieku. Jeszcze do lat osiemdziesiątych. W Kanadzie. Mówiłam o tym w odcinku numer jedenaście, tam omawiałam książkę poświęconą właśnie całkowicie temu tematowi, czyli dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda. Nie chcę się tutaj nad tym rozwlekać, ale mam nadzieję, że rozumiesz, co mam na myśli. Historia Polaków, choć z pewnością pod wieloma, wieloma względami trudna i tragiczna, nie jest wcale niczym aż tak wyjątkowym, jak się to nieraz próbuje nam mówić. Zwłaszcza jeśli spojrzymy na to z perspektywy globalnej. Myślę, że jest to oczywiście do momentu drugiej wojny światowej coś, powiedzmy, wyjątkowego w skali tego, co biały człowiek robił innym białym ludziom, bo faktycznie właśnie to się aż tak często nie zdarzało. Raczej dotyczyło to właśnie no, kolonializmu, tak mówiąc wprost, czyli właśnie czy rdzennych ludów Ameryki, czy, czy osób czarnoskórych w Afryce. Także ta perspektywa to jest coś, o czym warto pomyśleć i e, pomaga właśnie lepiej spojrzeć na, na naszą historię z takiej szerszej perspektywy. Oczywiście nie chodzi tutaj o umniejszanie tego, co robiono Polakom przez te sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami, bo na pewno było to traumatyczne i była to straszna historia dla wielu, wielu, wielu ludzi i osób, ale jednak dobrze jest spojrzeć na to też z dystansu. No i okej, mówię o zaborach, ale nie tylko tego to dotyczy, dlatego że bardzo wiele razy na kartach tej książki autor pokazuje, że Polska nie jest wcale i nie była szczególnie złym miejscem do życia. I tak nawet w czasach P R L u. Tutaj bardzo ciekawie wypadają zwłaszcza te kwestie związane z gospodarką, dlatego że tak jak powiedziałam na wstępie, Porter-Szűcs wykłada historię gospodarczą, historię idei kapitalizmu oraz socjalizmu. I to się naprawdę bardzo w tej książce przydaje, bo pokazuje, i to pokazuje w oparciu o dane, bo ta książka ma naprawdę obszerną bibliografię, Jak się miała sytuacja Polaków właśnie w czasie P R L do reszty świata. No i zgadnij co. Wcale nie było u nas tak źle w skali globalnej, a już zwłaszcza w skali krajów bloku wschodniego, bo zarówno w trakcie P R L-u u nas gospodarczo nie było aż tak źle, jak i po P R L-u właściwie jesteśmy jednym z tych krajów, które poradziły sobie dużo lepiej niż inne kraje, które właśnie czy były pod wpływem, czy były częścią Z S R R. Autor przytacza też takie informacje jak to, jak wyglądała kwestia um, służby bezpieczeństwa, która, która funkcjonowała w P R L-u i o ile nie zaprzecza temu, że wiele osób było, um, nie wiem, aresztowanych, prześladowanych, kontrolowanych, tak też zestawia właśnie informacje na ten temat i statystyki z okresu P R L, zwłaszcza tego okresu już po stalinizmie, z tym, jak to wyglądało w innych krajach Z S R R i będących pod wpływem Z S R R i zdecydowanie w Polsce naprawdę było nieźle. I też właśnie autor przytacza, że tak naprawdę oczywiście były osoby prześladowane, były osoby, które miały bardzo duże problemy, ale w skali całego społeczeństwa było to w sumie niewiele osób i bardziej była to taka polityka zastraszania i właśnie budowania w ludziach tej świadomości, że władza jest, że władza zawsze patrzy, że złapie, niż takich realnych działań, które by objęły dużą część społeczeństwa. No oczywiście ja tu nie chcę wchodzić w polemikę, polecam właśnie zapoznać się z książką, żeby dokładnie po prostu dowiedzieć się, o co chodzi. Ja tutaj przekazuję to, co, to, co zapamiętałam i to, co mnie gdzieś tam też w jakiś sposób zaskoczyło. I tu znowu przytoczę fragment opisu wydawcy, który właśnie dobrze oddaje to, co mam na myśli. Porter-Szűcs jako zewnętrzny badacz nie ma problemu z kwestionowaniem mitów dotyczących naszej historii, co dla ich wyznawców może okazać się zaskakujące lub trudne do przyjęcia. Czy faktycznie chłopi identyfikowali się z polskością? Czy na pewno druga R P szanowała swoich niepolskich obywateli i przestrzegała ich praw? Czy życie w P R L było jedną wielką udręką? Czy Polacy mieli i mają wizję swojego państwa, czy kształtowało się ono niejako przez przypadek? Siłą książki jest nie tylko niezależność myślenia autora oraz odkrywcze przykłady, ale też żywo prowadzona narracja i przystępny język. No i właśnie język. Zgadzam się z tym, że książka jest napisana żywo i dość przystępnym językiem. Jest obszerna, owszem, opisuje historię, więc wymaga pewnej uwagi, No na pewno nie jest to taka książka, którą można poczytać przez pięć minut w trakcie gotowania obiadu, no bo jednak wymaga trochę skupienia, no ale też z drugiej strony bez przesady. Po prostu zdecydowanie to sprawniej idzie, jak się usiądzie chociaż na ten kwadrans, kiedy po prostu nie trzeba już od nowa wchodzić w narrację i można przeczytać dłuższy fragment. Także no jest to książka w jakimś stopniu wymagająca, ale nie jest bardzo trudna. Porównując to do innych książek, o których mówiłam, no to na przykład książka z pierwszego odcinka Wolność, Równość, Przemoc była dużo bardziej wymagająca właśnie, jeśli chodzi o sam język, jakim była pisana. Okej, to na koniec, dla kogo jest ta książka? No i tutaj znowu powiem coś, co chyba mówię dosyć często, kiedy, kiedy przechodzę do tej sekcji omawiając jakąś książkę. No bo uważam, że ta książka serio jest dla każdego, kto zechce ją przeczytać. Tak jak mówiłam, wymaga trochę uwagi, żeby zrozumieć historię, ale nie jest napisana trudnym językiem. Może być bardzo fajną lekturą uzupełniającą wiedzę o kraju, w którym żyjemy, taką alternatywą. Nie trzeba się z tym wszystkim, co jest w niej napisane, zgadzać, ale myślę, że warto poznać też właśnie inne spojrzenie kogoś z zewnątrz. Ja osobiście polecam ją szczególnie osobom z mojego pokolenia i młodszym, bo serio pomaga po prostu sporo zrozumieć. Ale zastanawiam się też nad podrzuceniem tej pozycji choćby moim rodzicom, bo jestem bardzo ciekawa, co oni by powiedzieli i jak oni by na tę książkę zareagowali. Myślę, że może być właśnie trudna dla kogoś, kto jest bardzo mocno, identyfikuje się powiedzmy z tym takim podejściem narodowościowym, nacjonalistycznym, ale na pewno też jakieś zainteresowanie historią i społeczeństwem, socjologią jest potrzebne tutaj, żeby, żeby przeczytać tę książkę, no bo jak tego nie ma, to pewnie to będzie po prostu nudne i trudne, żeby przez to przebrnąć. Ale właśnie myślę, że w takiej sytuacji, jeżeli ktoś nie jest zainteresowany w ogóle historią, to pewnie nie będzie chciał po prostu po tę książkę sięgać, więc w sumie to, że każdy, kto chce ją przeczytać, jest nadal chyba dobrą rekomendacją. No i co? To wszystko ode mnie na dzisiaj. Ogromnie dziękuję Ci za Twój czas, który ze mną spędziłaś, spędziłeś. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie ciekawy. Daj koniecznie znać, jeśli czytałaś, czytałeś tę książkę lub jeśli dzięki mnie planujesz. No i jak zawsze na koniec przypominam o tym, żeby zasubskrybować mój podcast w tej aplikacji, w której mnie słuchasz, a jeśli już to zrobiłaś, to zapraszam Cię do mojej grupy na Facebooku i na mój Instagram. Przypominam też o linku afiliacyjnym, który znajduje się w opisie każdego odcinka. Prowadzi on na Allegro do jednej wybranej książki. Jeżeli przez ten link kupisz tę książkę albo jakąkolwiek inną książkę, to niewielki procent trafi do mnie, co jest możliwością wsparcia mojego podcastu. Jeszcze raz bardzo dziękuję i do usłyszenia niebawem. Pa!